Witam Was w odcinku piątym z cyklu Let's Play FIFA dwanaście. Tym razem witam Was w trochę e, innym miejscu, a to dlatego, że niestety, ale przez przypadek całkowicie usunąłem pierwszą część, którą nagrałem jako przedmeczowe przygotowanie do meczu z Blackburn. No cóż, niestety mam nadzieję, że mi to wybaczycie i mm, usłyszymy się tuż po meczu. Tak więc na razie to będzie tyle z areny i mam nadzieję, że mecz Wam się spodoba. Więc do usłyszenia.
Ramsey. Czy to wykorzysta? No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza, nie musiał się nawet ruszać. Pedersen. Ładna akcja, ależ walka o piłkę. Strzela! Obronił, ale piłka. Ładne zagranie. Ach, dobrze, Arsenal będzie groźnie. O la la, jaka bramka. Piękne podanie. Dobra główka, ależ nie powtarza. Jest okazja i nie, nie ma gola. Jak to możliwe? Ach, ależ sztuczka techniczna. Główkuje na bramkę, ależ pudła, wyrównanie było tak blisko. Strata i przy piłce kanonierzy. Udanie, no będzie gol, strzał niecelny. Diaby. Słuszna decyzja arbitra pozwala kontynuować grę Arsenalowi, stosując przywilej korzyści. Uderzenie w stronę bramki, ależ pięknie, cudownie, kapitalnie. Ryzykownie, ale udanie.
Czy to wykorzysta? Mieli Włodek dzisiaj tyle okazji.
Witam Was po tym niezwykle ciężkim meczu, muszę przyznać chyba najbar- najtrudniejszym meczu w całej karierze. Jednak poziom trudności między klasą światową a zawodowcem to ogromny przeskok. Ale cóż, jakim, jakoś się udało, więc możemy się tylko z tego cieszyć. Teraz przyszedł czas na puchar, kolejny mecz o Puchar Ligi. Tym razem naszym przeciwnikiem będzie Wolverhampton. O, dobra, więc tak, proponuję zmienić trochę formację na bardziej ofensywną. E, powiedzmy, nie, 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 taką, tak, o taką, coś takiego. Ponieważ w obronie chyba i tak sobie poradzę, a z przodu by się przydał, no, przydaliby się dodatkowi zawodnicy. Ok, więc spróbujmy sobie. Dobra, co my tutaj mamy w ogóle? Więc tak, wszyscy napastnicy. Zapraszam was. I może jeszcze Van Persie, bo już bardzo dawno nie grał. No, jest całkiem dobry. Okej, i na ławce usiądzie sobie Achbar. <laughs> No, nie za bardzo mam pomysł, jak to może można czytać. Okej, na prawym skrzydle Gervinho. Na lewym powiedzmy um, Walcott. Miyachi jest, jest, więc możemy powiedzmy Miyachi. A w środku Wilshere i Ramsey mogą zostać. Albo spróbujmy Diabiego, bo końcówka meczu w jego wykonaniu była naprawdę dobra. Więc za Ramseya będziesz mógł sobie wejść. Więc pierwszy skład mamy zrobiony. Teraz ławka. Hmm. Jeszcze są wypoczęci? No, w miarę tak. Yy, więc powiedzmy, że, że, że Arteta niech sobie odpocznie. Hmm. Ile masz lat? dwadzieścia. W sumie do kogoś na środk-, do środka pola mam Ramseya. Ramsey sobie może odpocząć w tym meczu. A reszta chyba może tak zostać. No dobra. Tak więc zapraszam Was na drugi mecz w tym odcinku. Mam nadzieję, że okaże się kolejną wygraną i usłyszymy się ponownie po nim. Na razie.
Pięknie dograł. Ależ walka o piłkę. I strzał!
Niestety niecelny.
Mieli wrzut z autu. Czy to wykorzysta? No, gdyby nie on, byłby gol. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. Pięknie podał. Znakomita okazja!
Sędzia się nie zawahał, pokazuje na jedenasty metr od bramki, rzut karny. Jak on tego nie trafia?
Nie wykorzystać karnego, coś niesamowitego.
Gervinho. No, potwierdza, że ma predyspozycję lekkoatlet, ależ przyspieszył, imponująco. Teraz okazja, mamy bramkę, proszę państwa!
Widać wyraźnie w powtórce, że nie miał problemów z zakończeniem tej akcji.
Wrzutem z autu. Skutecznie dograł do kolegi. Zdecydował się na strzał. Gol i wyrównują. Miał szczęście, tak niebezpiecznie. Brawo, ten gol daje im prowadzenie. Diaby. Ależ podanie. Nie ma reakcji arbitra. Dobra okazja na dośrodkowanie. Podanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Udało im się wyrównać w samej końcówce. Trzeba bez wątpienia mieć trochę szczęścia.
Oszukał bramkarza, sprytnie to wymyślił.
No ale strzelał w sam środek, bramkarz był bez szans.
Nie pomylił się.
Pewny strzał w jego wykonaniu. I pewnie trafia do bramki.
Zmiana tempa, oszukał kompletnie bramkarza.
I jest bramka, znakomity strzał.
Ale ten strzał był niezwykły. Dwa tempa, a wcześniej świetny zwód.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce. Chyba zżera go trema.
Wytrzymał do końca.
Znakomicie strzelił.
Sam chyba nie wierzy, że strzeli.
Umieszcza piłkę w siatce.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Ależ presja współczuje temu chłopakowi. Jeśli spudłuje, jego drużyna zejdzie z boiska pokonana. Nieprawdopodobne! Nie strzelił!
Nie wytrzymał presji, co za pech!
Witam Was po kolejnym niezwykle szczęśliwym meczu, ponieważ właściwie on mógł się zakończyć, nie wiem, porażką zero cztery, a jednak udało się go wygrać i wydaje mi się, że on był no, całkiem ciekawy i mam nadzieję, że więcej takich ciekawych meczów uda mi się rozegrać. Okej, ale teraz kontynuujmy. Jak sprawdzałem kalendarz, widziałem, że mamy jednego trudnego rywala, a reszta to są takie bardziej średniaki, więc wydaje mi się, że na te, na te cztery mecze tak z dziewięć punktów możliwe, że uda się zdobyć. Okej. Więc przejdźmy sobie już powoli do meczu z, z, z Boltonem. Tylko ustalimy sobie skład. Mertesacker chciał odpocząć, więc Kościelny nie ma, nie ma problemu, może go zmienić. Yy, a na ławce usiądzie sobie Miguel, Miguel, Miguel i Sissoko wejdzie sobie zamiast Musacchio. I jeszcze tak Miyachi musi zejść, bo jest trochę zmęczony. A w jego miejsce na lewe skrzydło możemy spróbować... Mm, no niech będzie Oxlade, bo reszta jest pomęczona. E, Diaby zejdzie i wejdzie sobie Arteta. E, Ramsey możesz już wrócić na ławkę. A w napadzie mm, Park na pewno. Kurczę, szkoda, że ten Bendtner jest wypożyczony, a nie chcę go za bardzo chyba sprowadzać do klubu. No i oj, mam nadzieję, że jeszcze jeden mecz wytrzymasz. I jeszcze tak. Kto tu jest wypoczęty? Tutaj jest spora grupa ludzi wypoczętych, więc próbujemy tego Oskampa. No, coś w tym stylu. I Van Persiego damy na ławkę, gdyby był naprawdę potrzebny. Więc em, skład mamy gotowy. Sprawdzę jeszcze tylko, mm, jak się zakończyły wyniki innych spotkań.
No fajnie, tylko my rozgrywaliśmy rzuty karne, no ale cóż. A w następnej rundzie zagramy z zespołem Sunderlandu, więc być może mamy spore szanse. Szkoda, że nie udało się wylosować Exeter City, bo byłoby pewnie łatwiej, albo Carl, Carlos Carlisle United. Byłoby na pewno chociaż o pięćdziesiąt procent łatwiej. Tak więc następny mecz rozegram w odcinku następnym, a teraz to będzie na tyle. Do zobaczenia. Cześć.